Zapraszamy do odwiedzin krakowskiego mini egzotarium. Porozmawiamy z Wojtkiem, wiceprezesem Stowarzyszenia Krakowscy Żółwiarze, który opowie Wam o funkcjonowaniu tego miejsca. Zapraszamy.
Pogona.pl. Najbardziej brodata strona w internecie.
Znajdujemy się w mini egzotarium. Opowiedz nam coś o tym miejscu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mini egzotarium znajduje się w Szkole Jańskich w Krakowie, na osiedlu Niepodległości. Znajdujemy się na drugim piętrze w szkole. Jest to mini egzotarium zorganizowane przez Stowarzyszenie Krakowskich Żółwiarzy. Grupę, która tak naprawdę działa już od 2009 roku, wtedy kiedy została zainicjowana pierwsza krajowa impreza z okazji Światowego Dnia Żółwia. I mini egzotarium zostało wykonane przez prezesa Stowarzyszenia Krakowskich Żółwiarzy, pana Tadeusza Urynowicza, przy pomocy właśnie wolontariuszy ze szkół, zarówno tutaj ze Szkoły Niepodległości, jak i ze Szkoły Ogólnokształcącej Integracyjnej numer 1 w Krakowie.
Jak funkcjonuje egzotarium? Czy można je odwiedzić?
Jeśli chodzi o egzotarium, to funkcjonuje ono na zasadzie adopcji wstępnej, przyjmowaniu różnych zwierząt, które trafiają do nas z interwencji. Natomiast jeśli chodzi o odwiedziny, to jedyne otwarte dni właśnie, kiedy można wejść tutaj od strony zaplecza do mini egzotarium, mają miejsce w trakcie krajowych obchodów Światowego Dnia Żółwia. Natomiast obserwować żółwie można jedynie przez tą tutaj widoczną szybkę.
Ile okazów w tym momencie znajduje się w egzotarium?
Obecnie w egzotarium znajduje się około 20 żółwi, natomiast ich liczba ciągle się zmienia ze względu na adopcję, jak i również właśnie przyjmowanie kolejnych żółwi z różnego rodzaju interwencji, czy też przekazywania przez właścicieli, którym się niestety te zwierzęta znudziły.
Mhm. Jakie gatunki możemy tu spotkać?
W egzotarium mamy, tak jak tutaj na rękach trzymam, żółwia rzecznego Pseudemys concinna, nazywanego również potocznie żółwiem hieroglifowym, żółwie żółtobrzuche, żółwie czerwonolice, należące do jednego gatunku żółwi ozdobnych, a także żółwie ostrogrzbiete, będące tutaj reprezentowane przez dwa gatunki żółwi. I właściwie to tyle, jeśli chodzi o gatunki, które możemy zobaczyć w egzotarium.
Opowiedz, w jaki sposób zwierzaki do Was trafiają.
Każdy żółw trafia do nas w inny sposób, ze względu na to, że część żółwi trafia do nas z pierwszej ręki, czyli właściciel szuka miejsca, gdzie może takie zwierzę przekazać, ale zdarzają się też żółwie, które mają jakąś bardziej bogatą historię, tak jak tutaj żółw żółtobrzuchy, samczyk młody, który trafił do nas <laughs> dzisiaj rano.
Pętał się właśnie w okolicy osiedla, gdzie jakaś pani go znalazła, przekazała do lekarza weterynarii, ponieważ lała się mu krew z pancerza, jakieś urazy. Oczywiście zostało podjęte leczenie, no i żółwik został przekazany właśnie w nasze ręce po hospitalizacji. I teraz czeka na adopcję. Jeżeli by ktoś był zainteresowany, to zapraszamy.
Opowiedz nam kilka słów o krakowskich żółwiarzach.
Krakowscy Żółwiarze to grupa, która działa od 2009 roku. Wtedy zorganizowaliśmy po raz pierwszy krajowe obchody Światowego Dnia Żółwia. Natomiast od 2012 jesteśmy zarejestrowani jako Stowarzyszenie Krakowskich Żółwiarzy i pod tą nazwą już funkcjonujemy i działamy i organizujemy różnego rodzaju imprezy, spotkania, nowohuckie spotkania z egzotyką dla najmłodszych, spotkania przyrodnicze, spotkania podróżnicze, a także właśnie obchody Światowego Dnia Żółwia.
Skąd pomysł na organizację Krajowych Dni Żółwia?
Pomysł zrodził się w 2009 roku, jeśli chodzi o Polskę, natomiast Dni Żółwia obchodzone są na całym świecie od roku 2000 za przyczyną organizacji American Tortoise Rescue. I właśnie postanowiliśmy podjąć tę inicjatywę i zorganizować takie obchody również u nas w kraju. No i w tym roku po raz szósty spotykamy się w gronie miłośników, pasjonatów, hodowców, a także opiekunów tych zwierząt.
Jakie macie plany na tegoroczne Dni Żółwia?
Tegoroczne Dni Żółwia odbędą się tak jak w tamtym roku właśnie w tej szkole. Oczywiście jedną z atrakcji będą drzwi otwarte tego mini egzotarium. Tak samo wystawa zwierząt terrarystycznych, a podczas całych obchodów podczas całego dnia obchodów Dni Żółwia będą miały miejsce różnego rodzaju prelekcje, zarówno obejmujące dziedziny weterynaryjne, hodowlane, nie tylko związane z żółwiami, bo również o agamach brodatych będzie prelekcja. Także przygotowaliśmy szeroki zakres ciekawych tematów. Jeśli chodzi o dodatkowe atrakcje, odbędą się również warsztaty artystyczne dla najmłodszych, gdzie dzieci będą miały możliwość wymalowania żółwików, pomalowania, a także ulepienia ich z masy solnej.
Dzięki za rozmowę.
Ja również dziękuję i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na szóste krajowe obchody Światowego Dnia Żółwia, a także do odwiedzenia naszej strony internetowej www.turtledayterrarium.pl i naszego fanpage'a. Dziękuję.
Dzięki.
Jeśli chodzi o żółwie ozdobne, bardzo łatwo rozpoznać płeć. Samiec ma bardzo charakterystyczne długie pazury na przednich kończynach, natomiast samiczka ma pazurki znacznie krótsze. I drugą cechą pozwalającą bez problemu na rozróżnienie płci jest ogon. U samca jest on dosyć długi, jest on bardziej rozszerza się u nasady ogona, natomiast samiczka ma ogonik znacznie mniejszy niż samiec.